Ale powiedz coś.
Kurwa. Chyba nie tego oczekiwałeś. Są zajebiste. Z lodami miałem tyle wspólnego, że je jadłem. Także dziś pierwszy raz przyjechałem, zobaczyłem, usłyszałem i zrobiliśmy pierwsze lody. Mleko owcze, mleko kozie. No powiem Wam, rewelacja. Mam na imię Mariusz. Przyjechałem z okolic Kołobrzegu. Wspólnie z żoną prowadzimy gospodarstwo, gdzie utrzymujemy zwierzęta. Są to owce i kozy. No i do dziś robiliśmy z ich mleka tylko i wyłącznie sery, nabiał. Od dziś pewnie się to zmieni.
Czyli co, będziecie teraz robić lody?
Taki mamy plan, żeby z naszego mleka, od naszych owiec i kóz robić wyjątkowe lody.
Ale mówią, że jest jakaś różnica w mleku kozim i, i owczym, że to jakoś inaczej smakuje.
Tak, smakuje inaczej, pozytywnie. Tak naprawdę ja miałem okazję próbować lody kozie i owcze, próbowaliśmy ich we Włoszech i od tamtej pory, czyli to ładnych kilka lat temu, gdzieś to w naszych głowach kiełkowało. Co my zrobiliśmy? Kozę na pistacji, tak? Cudowne <laughs> zielone lody i z mleka owczego mm, korzenne, jej, no rewelacyjny smak. Co to było?
Spekulos.
Spekulos, tak.
Ale powiedz coś.
Próbuj. Masz nawet ci dam łyżeczkę. Jeśli ludzie mają problemy z mlekiem, to w zasadzie można mówić o dwóch, dwóch sytuacjach. Że mają uczulenie na laktozę, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, mają uczulenie na jedno z białek, które znajduje się w mleku krowim, natomiast w mleku owczym i kozim jest go bardzo niewiele albo nie ma w ogóle.
Mleko owcze ma to, czy w ogóle tego nie ma?
Mleko, mleko owcze nie ma tego białka.
Czyli może się okazać, że te osoby, które do tej pory miały problem z lodami mlecznymi, będą mogły przychodzić do ciebie na lody i ich próbować.
Oczywiście. Przyjeżdżając tutaj, myślałem, że aplikacja, o której słyszałem, będzie wszystko robić za mnie. No nie do końca tak jest, ale mówię o tym w sensie pozytywnym, że nie odmóżdża. Naprawdę trzeba przy niej myśleć, ale jest bardzo intuicyjna i bardzo dużo rzeczy podpowiada. No dawaj, testujemy.
No. Co jesz?
Kozę. Ty, zajebiste.
Szkolenie jak się podobało?
Rewelacyjne.